Ok, no to pokażę wam teraz, jak odblokować nację w Medieval dwa. Wchodzimy w katalog z grą, data, world, maps, camping, mm, Imperial Camping i Deststrat. Mamy tutaj państwa, y, unlockable i playable. O, chwila, tutaj mamy coś źle ustawione. Ok, no dobra, no to kopiujemy wszystko z unlockable. E, ups, moment. Nie, jeszcze raz. Coś mi nie pykło. Ok. Kopiuj. Wklej. Wstawiamy, żeby było równo. Usuwamy to wszystko, co jest tutaj. To jest end, chwila. Tu powinno być też end. Coś wcześniej musiałem zmieniać. Ok, robimy plik, zapisz. Ok. Teraz odpalamy grę. <clears throat> Gdzie to jest? Tu jest. Medieval dwa. Nie wiem, czy są zakłócenia, ale wcześniej nagrywałem bez dźwięku, były zakłócenia na HyperCam, więc pewnie będą znowu. No ale może nie, ale w każdym razie będą coś widać być. To pominę. Wchodzimy w jeden gracz. Wielka kampania. Mamy wszystkie państwa. Wybieramy sobie na przykład Bizancjum, klikamy start. Pomijamy filmik. I mamy ładnie mapę całą Konstantynopola, państwo nasze. Wszystko ładnie działa. Bitwy nie będę pokazywał. Nie chce mi się, szczerze mówiąc. Ale sobie sami zobaczcie, jak będziecie chcieli. No. W ten oto sposób odblokowujemy nacje. Wszystkie są dostępne.
No.
To teraz wystarczy, wyjdę. No, ale tym, co nie są dobrze doświadczeni, radzę najpierw zrobić kopię tego pliku, potem dopiero coś zmieniać.